12 maj 2023. Kościół Świętego Józefa, Hamburg-Wandsbek. Kościół Świętego Józefa, patrona Kościoła Świętego. Tak jak są kościoły Świętego Józefa w Polsce, w Krakowie, w Wadowicach, do których fundacji przyczynił się apostoł Eucharystii Herman Cohen z Hamburga. Miasta, gdzie na wygnaniu zmarł święty papież Benedykt V, gdzie toczy się wielka walka, gdzie od 2012 roku władcy świata wieloprogramowo przejęli Kościół na Kościół 12 religii, 19 religii. Tak oświadczyli 18 czerwca 2012 roku, rocznicę koronacji Matki Boskiej Królowej Polski w Rokitnie 18 czerwca 1986 roku. Matka Boża Nadziei w tym kościele, w mieście, gdzie burmistrzem jest Czenczoł. Rezyduje na ratuszu postawionym na kościołach. A urodził się tego samego dnia, co ksiądz Michał Woźnicki, obrońca mszy świętej trydenckiej 20 stycznia w 1966 roku. Program 1965 rok. W Częstochowie 4 lipca zmarł biskup Stanisław Czajka. Biskup cudownie uzdrowiony przez Matkę Boską 2 grudnia w 1943 roku, kiedy doszło do tragedii w Bari. Wybuchły statki z gazem musztardowym, który w tonach był przywieziony, żeby zrzucić bomby na naród niemiecki, na najwyższe miasta. Miano wytruć miliony Niemców. Zginęło kilka tysięcy ludzi. Nie wolno o tym pomówić.
Tak zarządził Churchill, syn Żydówki z Nowego Jorku, który razem ze swoim przyjacielem organizowali prasę w Niemczech. Wspomagał ich największy przestępca świata, Wyszyński Andrzej. Andrzej January Wyszyński. I przejęli władzę. 26 maja, 26 lipca w 1942 roku list biskupów holenderskich, dzień, kiedy zamordowano Peregrina Haczele w Stanisławowie razem i dwóch kapłanów. Wszystko to było dobrze zorganizowane, tak jak i likwidacja biskupów. Już w tym wszystkim planie zaczyna się wszystko od Hamburga. Hamburg, miasto Maryi, gdzie przybywał polski król z bratem, a jego wnuk, cesarz 50, Karol VII, który został koronowany 12 lutego 1742 roku we Frankfurcie nad Menem, gdzie święta Helena jest patronką. Jej święto 18 sierpnia jest dla nich świętem wyboru swojego króla Żyda jako króla Polski. 18 sierpnia 1611 roku urodziła się w Nevers królowa Polski Ludwika Maria. Wiedząc, że królową Polski może być tylko Matka Boża i nie wolno było jej zmienić imienia, zmieniła imię, dlatego że pierwsze należy się cześć Matce Boskiej. Matka Boska Nadziei.
Niech się dzieje wola Twoja. Prowadź nas, oddaję Ci swoje oczy, uszy. Tak jak Maksymilian Kolbe, któremu przekazałeś pieniądze 9 stycznia w 22 roku u Franciszkanów w kościele z 1246 roku. To wszystko się zaczyna od 1943 roku, kiedy powstała diecezja chełmińska. 7 lat potem, 700 lat potem, ostatni papież Pius XII zawierzył wszystko, cały świat niepokalanemu sercu Maryi. Do tego zawierzenia należymy również my. I biskup Stanisław Czajka zawierzył seminarium duchowne 2 lutego w 1943 roku. Jako uzdrowiła Matka Boża wodą z Lourdes 2 grudnia w 1943 roku. Dziękował Bogu i Matce Bożej, wychwalając jej cześć na Jasnej Górze. Dziś został biskupem 28 października 1944 roku, a wcześniej 25 marca w 1944 roku w kościele świętego Tomasza zostało wyświęconych 80 ostatnich kapłanów, w tym biskup Baryła. Biskup Baryła, który był przy jego śmierci 4 lipca 1965 roku. Było to tysiąclecie śmierci świętego papieża Benedykta V tutaj w Hamburgu, w miejscu, gdzie był pierwszy kościół mariacki Fundacji Karola Wielkiego w 808 roku, gdzie był klasztor świętego Anskara, który został biskupem Hamburga 10 listopada 831 roku, miał 30 lat, bo urodził się 8 września 801 roku. A potem reformacja w kościele świętego Mikołaja zaczęła się 12 lutego w 1529 roku. Także koronacja 50. cesarza 12 lutego w 1742 roku we Frankfurcie nad Menem, w tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Anskara.
Jest i dla nas znakiem nadziei, bo w 5 kościołach było dziękczynienie za jego wybór na cesarza. A potem zmarł 20 stycznia w kościele Fundacji Dziadków Tattienerkirche. Była to fundacja w dziękczynieniu za życie jego taty, Maksymiliana Emanuela. Urodził się jego tata 11 lipca 1662 roku. Rok potem, 19 kwietnia, położono kamień węgielny pod kościół Tatinów, a 4 maja 1664 roku została cała Bawaria zawierzona świętemu Józefowi przez jego rodziców.